Laudetur Jezus Chrystus!
I Maryja zawsze dziewica.
Musisz uwierzyć, aby zrozumieć.
8 lutego. Święty Hieronim Emiliani. Hieronim urodził się w Wenecji w 1486 roku w starej patrycjuszowskiej rodzinie. Jego ojciec był senatorem, a matka pochodziła z Dożów, czyli panujących weneckich. Nie znamy bliżej dziejów Hieronima w młodości. W czasie wojny Hieronim był dowódcą jednej z twierdz Wenecji. Po przegranej wojnie Republiki Weneckiej z królem francuskim Ludwikiem XII został w 1511 roku uwięziony w Castel Nuovo. W odosobnieniu podjął decyzję o przemianie swego życia. Złożył ślub, że jeśli zostanie zwolniony, rozpocznie nowe życie, oddane służbie Panu Bogu i bliźnim. Udało mu się uciec w cudowny sposób. Udał się do Treviso i tam przed cudownym obrazem Matki Bożej postanowił resztę życia poświęcić chorym, ubogim i opuszczonej dziatwie. Rozpoczął studia teologiczne. Podjął służbę chorym, ubogim i opuszczonym. Około 1530 roku Hieronim, korzystając z majątku rodziny, założył w Wenecji pierwszy w historii sierociniec. W następnych latach założył kolejne, m.in. w Weronie, Bresci, Bergamo, Mediolanie i Padwie. Wychowanie sierot połączono tam z nauką zawodu, by w życiu mogli być samowystarczalni. Hieronim budował także szpitale. Zorganizował również dom dla pokutujących prostytutek. W 1534 roku założył w Somasce, w pobliżu Bergamo, Towarzystwo Sług Ubogich. Uzyskało ono zatwierdzenie już w 1540 roku, ledwie 6 lat później. Jednak dopiero po śmierci Hieronima przekształciło się ono w zgromadzenie zakonne, które do dzisiaj realizuje program wytyczony przez świętego. Istnieje także zgromadzenie sióstr z Somaska, które zajmują się sierotami i upadłymi dziewczętami.
Hieronim zmarł 8 lutego 1537 roku jako ofiara epidemii, w czasie której pielęgnował chorych. Beatyfikował go w 1747 roku papież Benedykt XIV, a kanonizował Klemens XIII w 1767. Pius XI w 1928 roku ogłosił go patronem sierot i opuszczonej młodzieży. Jest także patronem miast Treviso i Wenecji. W ikonografii święty Hieronim przedstawiany jest w otoczeniu dzieci. Jego atrybutami są łańcuch na rękach, znak wyzwolenia z niewoli oraz złożone ręce.